Dzień dobry, cześć i czołem. O, przepraszam. Jeszcze chwileczkę. Porozmawiajmy o iluzji śmierci. O iluzji śmierci. A wszystko nią jest. Wszystko jest iluzją. To moje zdanie, żeby było jasne. A więc i ciało, które posiadam, jest tylko iluzją mojego umysłu, przy czym ten umysł to też tylko jakieś zobrazowanie, następna iluzja. Zawiera się we mnie, moje ciało. Wszystko zawiera się we mnie. A ja, jakkolwiek zdefiniuję ja, będę jakąś formą energii, świadomości, ścieżką neuronalną, siatką neuronową, e, umysłem, duszą, człowiekiem. Zawsze to jest jakaś definicja. Ale jak wszystko zawiera się we mnie, to w zasadzie to wszystko, co definiowalne, jest iluzją. A ja cały czas jestem tym, w którym to wszystko, tym, który śni. Tak najlepiej wyjaśnić. Więc wszystko, co jest przyśnione, zawiera się we mnie. Nie wiem, czym jestem. Nie wiem. Mogę zgadywać. Ale prawdopodobnie ja jestem poza wszelkim poznaniem. Bo cokolwiek wpadnę na jakiś pomysł, sprawdzę tą ścieżkę, to na koniec końców i tak powiem, że to kolejna iluzja. Ale ja jestem. Istnienie, obecność, świadomość. Te słowa tu najbardziej pasują. Co to jest? W czym to jest? Porozmawiajmy o śmierci. Jeżeli wszystko jest iluzją, poza tym bytem, obecnością, istnieniem i wszystko zawiera się we mnie, bo jest moim snem, to popatrzcie, nie mam żadnego doświadczenia ani pamięci z urodzin, ani żadnego doświadczenia pamięci. Niektórzy mówią, że przeżyli śmierć kliniczną. Nie mam doświadczenia ze śmiercią. Ja swojego własnego. Strasznie mnie to coś korci, żeby jeszcze na tym porozmawiać. Popatrzcie, wszystko co wiem o swoim urodzeniu, dowiedziałem się od innych. Jak sięgnę pamięcią, to coś pamiętam z małego dziecka, ale to już dalekie było od urodzenia. A wcześniej nic. Jakkolwiek ktoś mi powie, że przeżył śmierć kliniczną, to powiem, okej, to chyba dowód na nic. Bo cały czas tu jesteś. Jakoś mi się nie kleją te słowa przeżyć śmierć, budowanie następnej iluzji, tak jak życie, jak i śmierć. Przeżyć śmierć, dwie iluzje do kupy. Idźmy tym, co zakładałem od początku, bo się kupię. Jeżeli ja nic nie pamiętam, nie mam żadnego doświadczenia, tu nie chodzi o pamięć. Ja sobie dam obciąć dłoń, że ja nie pamiętam momentu moich narodzin, a gdzie dopiero poczęcia, to popatrzcie, w jaką iluzję już tu zakładam. Nie dość, że wszystko jest iluzją, ale mogę jej dotknąć i doświadczyć, to ja jeszcze wpompowuję w siebie jakąś iluzję, której za cholerę nie dotknę, a to, że doświadczyłem, nie pochodzi ze mnie. To ktoś mi powiedział, że przecież się urodziłeś. Kupiłem to, bo wszyscy inni się rodzą, ale to iluzja, to sen. I teraz popatrzcie, identycznie może być ze śmiercią. Jeśli ja mam świadomość fizycznego, fizycznej postaci własnej, że to właśnie jestem ja, ta fizyczna postać, że ja w ogóle jestem fizyczny w świecie zewnętrznym, no to wszyscy tutaj umierają, tak to na tym polega. Rośliny też, to, to ja też, jak wszyscy to wszyscy, no ale tu nie ma innych. Ale wszystko zawiera się we mnie i jest tylko moim snem, to iluzja. To ciągle film. Odtwarzany wewnątrz jakiś film. Grane przedstawienie. Czyli mogę założyć, że to już tyle śmierci i narodzin widziałem. Ja nie widziałem tak dokładnie narodzin, ale powiedzmy gdzieś tam byłem blisko. Ale to iluzja.
Jeżeli uświadomiłbym sobie, że jestem zobrazowanym na ten czas bytem, pomijam wiecznym, bo wieczność zakłada też jakieś istnienie czasu. Czas to następna iluzja. Einstein dowodził, że jest splątany z przestrzenią. Jest tylko czasoprzestrzeń. Nic jedno bez drugiego nie istnieje. To jest właśnie jak klatka po klatce tego filmu, żeby istniał ruch. Krótko mówiąc, bo to jest czas i przestrzeń. Żeby istniał ruch. A to iluzja. To nie ma nic wspólnego z bytem, który jest poza tym, bo jakby on to wyświetla, ten film. O, poczynając od głównego aktora. I teraz, jeśli ja sobie uświadomię, że jestem istnieniem, bytem, to tylko definicje. Ale ponad tym wszystkim, ja jestem tym wszystkim, co jest. Cały ten kosmos, wszyscy inni ludzie, wszystko to mój wewnętrzny sen. Naprawdę, kiedy staję w, z tą świadomością przed pytaniem o śmierć, musiałbym pytaniem odpowiedzieć. A co ma umrzeć? Wszystko? Cały ten film, mój sen o samym sobie, źródło tego wszystkiego, bo to ja tym jestem, jakkolwiek to nazwę, jestem źródłem tego. I skąd miałaby pochodzić ta wiedza, ta pewność tej śmierci, jeśli nie z mojej własnej wyśnionej iluzji? Oczywiście, ja tego wszystkiego doświadczałem, tych śmierci, tych narodzin, widziałem to, ale to moje senne doświadczenie. Przecież gdybym z tą świadomością pozostał, to co to dla ciebie i moich bliskich będzie moją śmiercią, jest obrazem w twoim śnie. A ja ciągle jestem.
Cały czas jestem tym, czym byłem. Wszystkim. Zobrazowany. Nic. Wszyscy widzą moją śmierć i nawet organizują pochówek. Ale mnie w tym nie ma, w tym filmie. Ja ciągle jestem w swoim własnym, który trwa, trwa i trwa. Zmieniam się ja, zmienia się całe moje doświadczenie, wszystko, bo jedyna pewna to zmiana. Wszystko się zmienia. Ale cały czas ja jestem coraz bardziej świadomy tego, że jestem tym wszystkim, co jest. Wszystkim. W sensie, ja jestem źródłem tego. Wiecie, nie dosłownie. Ja nie jestem księżycem, czy nie jestem innym tobą. No nie. Ja jestem źródłem tego zobrazowania. Ja widzę ciebie i księżyc po swojemu. Wydaje mi się, że cała ta śmierć to tylko przyzwyczajenie. Tak jak kupiliśmy narodziny, bo w pewnym momencie zaświtało nam, że jesteśmy. Włączyliśmy się do gry, a gra jest jaka jest. I wyświetlany jest tylko taki film, że wszystko przemija, ale to tylko film. I wystarczy mieć tylko tego świadomość. Nie wiem, do czego to zmierza. Nie wiem, co jutro, co za miesiąc. Ale wiem, że jest tylko ta chwila. Nie ma żadnego jutro, żadnego za miesiąc. Nie ma co wspominać swojej młodości dnia wczorajszego, ani robić planów jakichś w przyszłość. Wystarczy zająć się sobą, być sobą, poznawać siebie. Ciągle. Doświadczenie moje jest moim lustrem, a więc w ten sposób ja poznaję siebie. Widzę, jak zmienia się moje doświadczenie, to znaczy, że zmieniam się ja. Nic nie pochodzi z zewnątrz. To tylko odbicie.
Per saldo wychodzi na to, że tą śmierć sam sobie też wymyśliłem. Oglądam film i zaczynam się tak emocjonalnie wciągać w jego fabułę, że stała się moją rzeczywistością. Jestem zdania, że nikt z nas się nie... Dobra, mogę mówić za siebie. Jestem zdania, że nie ma żadnej daty mojej urodzin. To fikcja. Ciągle jestem. Nie chcę powiedzieć, że ciągle byłem. Ciągle jestem. Nie chcę powiedzieć, że ciągle będę. Ciągle jestem. To wystarczy. To jest ta świadomość istnienia. Wszystko się zmienia. Mówiłem wcześniej o tych bólach, o tych zmianach. Bardzo dużo do was ludzi teraz do mnie dzwoni. Dość sporo nowych subskrybentów przybyło, a tam na poprzednim filmie pomyliłem. Znajomym ich nazwałem. Chodziło mi o subskrybentów, którzy teraz dopiero odkrywają, więc chętnie dzwonią, pogadają i widzę to. Widzę te wspólne cechy. Jak coś w nas umiera, jak nam się wydaje, że my sami umieramy. A tak naprawdę zmieniamy się. Nikt nie wie, do czego to zmierza. Ale to nie ma nic wspólnego ze wszystkim, co znamy. Z jakąś duszą, duchowością, miłością. To wszystko iluzja. Już nie chcę się powtarzać. Zabiorę sam sobie wszystko, każde pojęcie. I dalej jestem, oto czysta świadomość, też iluzja. Czysty byt, też iluzja. Skoro nazywam, to iluzja. Ale popatrzcie, zabiorę wszystko, wszystko. Ciągle to nic nie zmienia w mojej obecności. Ja nadal jestem tym, w którym ten sen się śni. Najlepiej chyba obrazuje to teza, iż Bóg jest wszędzie, bo jest wszystkim. Jest wszędzie i we wszystkim. On jest wszystkim, co istnieje. Jest tylko Bóg, a reszta zawiera się w nim. I to jest chyba to odkrycie. Ten klucz do przestania pieprzenia o tej iluzji, że kiedyś umrę, że może tu wrócę, karma, sranie, panie. To jest ten klucz. Stań się tym Bogiem, o którym mówiłeś. Wszystko się dzieje dookoła. Zmiana, zmiana, zmiana. Ja też. Wewnętrznie, moja psychika, moje upodobania. Wszystko podlega przemianie, widzę to wyraźnie. Ale to nie ma żadnego kresu. Żadnego.
I z tym was pozostawiam na ten nowy rok. A, i znowu zdążyłem w niedzielę. Wszystkiego dobrego. Do następnego.